Cześć, dzień dobry. Byłem ostatnio w Action i kupiłem kilka gadżetów, które wydały mi się dosyć ciekawe. Między innymi porównamy sobie słuchawki, które są kopią słuchawek Marshalla. Rozwalimy to. Sprawdzimy też mikrofon bezprzewodowy do telefonu i porównamy go z bliźniaczym modelem firmy specjalizującej się w tego typu urządzeniach. W zestawie otrzymamy co otrzymamy? Malutki? Sprawdźmy to i przekonajmy się na własnej skórze. <laughs> Oto gadżet numer 1, czyli maszyna do popcornu. Ja bardzo lubię jeść popcorn, ponieważ bardzo lubię oglądać filmy. Popcorn z mikrofalówki jest ok, ten z garnuszka, taki robiony w standardowy sposób, smakował mi najbardziej, ale też jest najwięcej roboty przy tym wszystkim. I zobaczcie, jakie cudo znalazłem. Cena tego urządzenia to 69 zł i 95 groszy. To, co jest istotne, to fakt, że podobno możemy przygotowywać tutaj popcorn bez tłuszczu, czyli bardziej zdrowo. Ale czy to wszystko działa? Opsa! Co my tutaj mamy? Jakiś plastik. Chyba miarka. Nasza maszyna. No i tak oto prezentuje się to urządzenie. Całkiem takie przyjemne, ładny design. Wszystko oczywiście plastikowe, ale wydaje się być to całkiem solidnym urządzeniem. Tutaj mamy pokrywkę oraz miarkę. Smaczny popcorn w 3 minuty. Zobaczymy, czy na pewno. Mamy też popcorn. Ok. O, strasznie głośne. Czyli nie pogadamy sobie, jak ja to będę robił. Tyle. Dobra, no to zróbmy to w te 3 minuty, nie? <laughs> Ja, dzieje się. Z miarki cała miska popcornu. Trochę to odskakuje, ja na początku nie dałem tego, więc to jest trochę mojej winy. Gdyby ten popcorn przygotować z delikatnie większą uwagą, no to mielibyśmy mniejszy bałagan niż ja obecnie sobie tutaj zagwarantowałem. Teraz przejdźmy do smaku. Faktycznie, no zero tłuszczu, ale to też powoduje, że ten popcorn jest dosyć suchy. Naprawdę w smaku mu niczego nie brakuje, oczywiście poza solą, bo ja lubię solony popcorn. I z delikatną dozą masełka. Ale maszyna działa bez żadnych problemów. No i to po prostu działa na zasadzie ruchu ciepłego powietrza. Popcorn się kręci, przez to się nie przypala i wyskakuje i wszystko się zgadza. Kolejny gadżet to organizer kabli. Magnetyczny organizer kabli za 6,69. W ogóle jakie ceny mają? 6,69, 69,95, zamiast dać 70, no okej. Dlaczego w ogóle to wybrałem? Ja tutaj mam bardzo dużo różnych kabli i one zwykle mi przeszkadzają, bo jest ciężko mi nad nimi zapanować. Kupiłem sobie kiedyś na temu takie gumki, które sobie przyklejamy do biurka i te kable teoretycznie tam możemy wpinać i one się trzymają, ale to wpinanie tych kabli do tych gumek nie działało tak fajnie, jak by mogło działać, więc stwierdziłem, że okej, poszukajmy sobie czegoś nowego. No i to mi wpadło. Cena super.
No, widzę, że to ma chyba rację bytu. Zobaczcie, tutaj mamy po prostu taką blaszkę, która ma z tyłu taśmę i przyklejamy sobie to gdzieś do biurka. I do tego mamy takie nakładki. Już widzę, że to będzie dobre. Weźmy sobie jakiś kabel. Wyobraźcie sobie, że tutaj jest kawałek waszego blatu od biurka z boku. Proszę bardzo, i to nawet... O, już się zepsuło. <laughs> Tak chwaliłem, tak się cieszyłem. Odpadł magnesik. O nie, drugie się zepsuło. Patent świetny, ale się to psuje, ale ja... Więc wnioski są takie, że jest to po prostu trochę słabo wykonane. <laughs> Trzeba się z tym liczyć, że trzeba sobie po prostu do tego dokupić jeszcze klej. Dobra, czas na kolejny piękny gadżet. Zobaczcie. Bestialsko to rozerwę. I do tych słuchawek dostajemy coś jeszcze. Kabel jack-jack i kabel USB typu C do ładowania. I zobaczcie na design tych słuchawek. Czy one wam coś przypominają? No owszem, przypominają słuchawki Marshalla, które są jednymi z moich ulubionych słuchawek i nawet mam tam oryginalne, zresztą zobaczcie. Jeśli chodzi o te Marshalle, to są słuchawki, które bardzo, ale to bardzo mi się podobają z wyglądu. I to jest już druga generacja tych słuchawek, którą posiadam. Pierwsza niestety nie przeżyła próby czasu. Skończyła w ten oto sposób, ale mam je nadal chyba z sentymentu. Pamiętam, jak jeszcze na studiach kupiłem te słuchawki za takie długo odkładane pieniądze i kiedy je ubrałem, to myślałem, że jestem jakimś po prostu mistrzem mody i że czuję się tak w nich bardzo super, tak rock'n'rollowo i że no to jest coś pięknego i byłem zachwycony brzmieniem. Dlatego później kupiłem po latach wersję drugą, ale zarówno te słuchawki, jak i te cholernie mnie cisnęły w uszy. Przy długim słuchaniu miałem wrażenie, że potrzebuję potem jakiegoś masażu uszu, <laughs> bo tak mnie bolały uszy. Niestety to jest no, duży minus tych słuchawek. Jak widzicie, te też mają sporo lat, jeszcze są zakurzone, bo już ich nie używałem, ale no, widać tutaj ząbek czasu już na nich też płynie. To, co możemy zauważyć, jeśli chodzi o te Roselandy, no to, że one są znacznie większe. Co może być plusem ze względu na to, że będą być może wygodniejsze. Na pewno nie mam ucisku, to jest plus, a jeśli ubiorę sobie te słuchawki, no to tutaj one bardziej przylegają, mam taki większy nacisk i ten plastik jest taki dobrej jakości. To nie czuję tutaj tandety, tak jak tutaj, ale zobaczmy, uruchomimy. Połączono. No to zobaczmy, uruchomimy sobie jakiś utwór. Bas jest, ale bardzo mocno dudniący. Mam wrażenie, jakby był gdzieś za ścianą. Za to wysokie tony. Wysokie tony są bardzo płaskie, jakby nie było pełnej charakterystyki i grają głównie środkiem plus dudniący bas. Tak mogę określić to brzmienie. Nie jest ono wybitne, nie słyszę tych wszystkich wątków smakowych tej piosenki. Nie sprawia mi przyjemności słuchanie muzyki z tych słuchawek. Ale zobaczmy teraz jeszcze dla porównania, bo może Te Marshalle też wcale nie są takie wybitne. W oryginalnych Marshallach zaś mam wrażenie, że jest zdecydowanie mniej basu, w sensie on tak nie dudni, jest bardziej selektywny i mniej mnie przytłacza. Jeśli chodzi zaś o wokale, są bardziej wyraziste i pasmo jest nieco szersze. Mam wrażenie, że ta głębia jest bardziej słyszalna. Nie wiem, czy ja teraz może krzyczę do was, ale po prostu słucham muzyki i mówię na bieżąco swoje wrażenia. Wrócimy sobie teraz do tych Roselandów. Wszystko to, co jest najgorsze w tych słuchawkach, to fakt, że ten bas jest bardzo dudniący i on przeszkadza. Po prostu mamy takie pum. Przez takim jakby delikatnym echem, ciężko mi to opisać, ale gdyby troszeczkę ściągnąć tego basu, zrównoważyć brzmienie tych słuchawek, no to byłoby zdecydowanie lepiej. Ale zobaczmy, co one kryją w środku, bo porównamy sobie ich przetwornik i rozwalimy to. Okej. <laughs> No bez kitu. A zobaczymy, jak to wygląda w tych. Przede wszystkim to, co widzę w oryginalnych Marshallach, tych nawet starych, bo tych nowych nie rozwalę sobie jeszcze, to kabel jest zdecydowanie lepszej jakości. No i patrzcie, jeśli czasem zastanawiacie się, za co wy w ogóle płacicie, no to przede wszystkim za to, że one są wykonane po prostu z lepszych komponentów. Widzicie różnicę między tanim a czymś bardziej jakościowym? Nie da się mieć wszystkiego za niską cenę i nie zawsze płacimy tylko za logo. Zresztą zobaczcie nawet na takie głupie detale. Tutaj mamy po prostu, gdzie to jest? Zwykły plastik, nic poza tym. W Marshallach nawet mamy tutaj taką delikatną gąbeczkę, która ma jeszcze wytłumić, podejrzewam, że drgania i lepiej odseparować dźwięk od otoczenia. Gdzie tutaj mamy tylko kawałek plastiku, szmerc. Szkoda waszych uszu, nie przyzwyczajajcie się do tak słabej jakości dźwięku. Kosz. A te to sobie jeszcze zostawię. To jest mój sentyment. Problem jest taki, że te słuchawki też się już nie nadają do użytku. Ta gumka sparciała i ona po prostu sypie się i jestem cały brudny. Jakbym to miał na twarzy dłużej, to podejrzewam, że miałbym twarz całą w czarne kropki. Zresztą to, co się tu dzieje na stole, no. Sprzątanie. Skoro jesteśmy przy muzycznych tematach, no to czas na kolejne urządzenie. Mini zestaw karaoke, przeznaczony dla dzieci z jakimś LEDowym paskiem i dwoma mikrofonami. W ogóle za tą cenę tyle rzeczy otrzymać. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie grało. Nie spodziewam się dużo z racji tego, że for kids. Malutki, zgrabny głośniczek. Do tego <laughs> kolejny malutki mikrofonik. No i kolejny malutki mikrofon. Jeśli chodzi o konstrukcję, widzicie, w ten sposób jest skonstruowany. Mamy tutaj LEDową obręcz, tutaj jest jakaś skóropodobna rączka, a u góry mamy przyciski. Możemy podgłaszać oraz ściszać muzykę, stopować i uruchamiać ten głośnik. Z tyłu zaś mamy gniazdo USB typu C do ładowania, slot na kartę pamięci microSD oraz wejście AUX. Raz. O! Działa!
Mikrofon też działa. Mogę zaśpiewać wam. Z poziomu mikrofonu możemy sobie sterować głośnością, jak bardzo mocno mnie słychać. Raz.
Voice mode 2.
O, raz, dwa. O, jeszcze można nawet zmodyfikować nasz głos.
Voice mode 3.
Tak, pamiętam te słuchawki Marshalla. Kiedyś zapłaciłem za nie pieniądze. Okej, jesteśmy. I czy ja mogę do tego śpiewać teraz? I mogę śpiewać. I dzień dobry, proszę Państwa, zapraszamy wszystkich na imprezę. Właśnie dzisiaj, właśnie zaraz. Zaczniemy tutaj wielki bal. O. Z takimi urządzeniami zwykle jest tak, że jeśli mamy głośnik sam w sobie i on nie jest aż tak bardzo tragiczny, no to uważamy, że spoko brzmi. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy obok postawimy coś z troszeczkę wyższej półki i wtedy nagle słyszymy wszystkie niuanse, których nie słychać w danym urządzeniu. Dlatego ja tutaj mam też podobnych rozmiarów głośnik, Polaroida swoją drogą, też bardzo ciekawy sprzęt. Nieco droższy, ale za to rozładowany. To go podładujmy przez chwilkę i powiem Wam, że zaskakująco dobrze brzmi ten głośnik jak na tą cenę, w porównaniu do takiego podobnego rozmiarem i klasą głośnika, który ma tylko w sobie funkcję głośnika. Tutaj pamiętajmy, że mamy jeszcze zestaw karaoke, czyli dwa mikrofony. Naprawdę dużo więcej zabawy możemy wyciągnąć z tego. Oba nie brzmią jakoś fenomenalnie. Zarówno jeden, jak i drugi przy rozkręceniu głośności trochę się dławi. Mamy już takie delikatne harczenie. Bas o dziwo jest bardzo podobny. Nie głupie urządzenie, naprawdę nie głupie. I czas na finał, czyli coś, co będzie przydatne dla każdego, kto jest content kreatorem i chce tworzyć treści, czyli mikrofony, które możemy podłączyć do smartfona. Przechodzimy do sprzętu z Action, rozpakujmy go. W zestawie otrzymamy co otrzymamy? Tradycyjnie kabel USB, dwa mikrofony oraz nadajnik. Mam też smartfon z gniazdem USB-C.
Słychać brzmienie w następujący sposób. Raz, dwa, trzy, dzień dobry. A teraz sobie to podłączę tutaj do mojej bluzki. I w ten sposób wygląda brzmienie, jeśli mam przypiętego go do mojej kurtki. Teraz możecie sobie wnioski wysnuć sami.
Teraz korzystamy z mikrofonów firmy Rode i zobaczymy zaraz jakość dźwięku, która będzie lepsza. Jeszcze sobie zrobimy test numer 2, czyli sobie przypnę tutaj. Jak się macie, jak wam minął dzień. Ja sobie teraz siedzę i nagrywam filmiki na temat różnych rzeczy z Action. Tutaj zestaw jest znacznie bardziej bogaty, ze względu na to, że mamy tradycyjnie kabel USB typu C.
Ale poza tym mamy również takie deadcaty, czyli osłony wiatrowe, jeśli byśmy nagrywali w jakichś trudnych warunkach. Cały zestaw otrzymujemy w takim pięknym, zgrabnym etui. No i jakość wykonania jest no, znacznie, znacznie lepsza. Tutaj tak jakby nie ma o czym dyskutować. No ale no też cena jest nieporównywalnie większa. Fajne, bo od razu widzimy tutaj świecące lampki. Skoro jest stałe światło i tutaj również jest stałe światło, to znaczy, że po prostu jest podłączone. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Uf, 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 się nagadałem.